Cześć, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku przyszła mi nowa paczuszka, nowa paczka z Chin, pokażę Wam, co mi dokładnie dotarło. Kolejny tester do ogniw, a w zasadzie nie ogniw, do całych magazynów energii, ale o tym w dzisiejszym odcinku. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, czerwony przycisk pod filmem. Zajrzyjcie oczywiście na grupę Deye Polska oraz magazyny niskonapięciowe. Tam mamy szereg rzeczy, tak więc tak to wygląda. A my co? Przejdźmy do paczki. Po co mi ta paczuszka? Zaraz zobaczycie. Mówię, tester całych magazynów. Ktoś powie, że przecież budujemy raz magazyn czy coś. Tak, mogę Wam wprowadzić, jakby ktoś miał ochotę przetestować sobie cały magazyn energii, jaką ma realną pojemność, czy przez producenta nie zostaliście, powiedzmy sobie, wydymani. Mogę każdemu przetestować taki magazyn jakąś tam drobną odpłatą, ale oczywiście to w link, żeby tam się ze mną skontaktować, macie w opisie filmu, czy na Messengerze, czy coś tak, więc dobra, przejdźmy. Ja Wam pokażę, jak wygląda już mój magazyn energii, bo o tym nigdzie nie mówiłem jeszcze. Już jest fajny. No i ta paczuszka, co mi dotarła. Dobra, najpierw magazynik. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć modułów. Pięć modułów, każdy w granicach prawie 17 kW, około 17 ma obecnie, czyli 85 kW brutto. Fajny magazyn energii już, ale tak jak widzicie, tutaj mam jeden tester do ogniw, który używam. Drugi tester do troszkę większych, o też jest małym niestety prądzie, bo ten jest bodajże tylko do 5 A, ten jest do 40 A, ale niskim napięciu, tym jest wyższym do 12. A tu przyszła paczuszka właśnie, o którym mówimy. Będziemy testować sobie cały taki magazyn. Cały magazyn, jaka jest jego pojemność DC, nie AC po przetworzeniu, tylko ta taka tak naprawdę po złożeniu. To, co nas też dość mocno interesuje oczywiście. To co, otwieramy sobie tą paczuszkę. Tak jak mówię, po to, że ja też składam właśnie magazyny energii czy coś, ale o tym za chwilę. Dobra, przerzucam sobie to na statyw, będzie łatwiej to rozpakować. Dobra, jak widzicie, paczuszka nieotwierana, ja sam jestem ciekawy, ale widać, że jest to duży gabarytowo. Z racji, że tu mamy fajny prąd i fajne napięcia. Otwieramy, zobaczymy, co jest w środku, bo to myślę, że dla nas mocno istotne. Paczka dotarła bezpośrednio z Chin. Niestety w Polsce nie szło go kupić, bo chciałem. Około 3 tygodni. 3 tygodni to zajęło, zanim ona do mnie dotarła, ale jakby tym się bardzo nie przejmuję. Dobra. Zapakowane, pianka, może się nam gdzieś kiedyś przydać. Co my tu mamy? Dobra. Dobra, przewód zasilający, normalna, standardowa. Ważne też jest, że przewód jest do komunikacji z komputerem. To też jest ważne. Tak jak mówiłem, jakby ktoś miał ochotę przetestować czy coś, wysyłacie, ja go najlepiej naładowany, ale to wszystko w opisie. Przewody do testowania, takie same jak w tym zestawie, tym 40-amperowym do ogniw. To odkładamy na bok, bo to nas nie interesuje za chwilę, ale tu widzicie Chińczyk Zapakował. Nie był najtańszy taki tester, ale jakoś tam nie był strasznie drogi. Taki tester koło 2000, tak na marginesie. Dobra, mamy to poroztwierane. Fajnie go zapakował, to też na pewno na duży plus. Dobra, wyciągamy go z tego pudełka, bo to jest pudełko jest duże. Odkładamy na bok. Tam ogniwa do testów. Dobra, a tu my... Fajnie zapakowane, to na pewno na plus dla tego Chińczyka. Folią poowijał, pianka. To leciało samolotem, co prawda nie drogą morską, bo chciałem troszkę szybciej. Przez to też cena była trochę wyższa, ale jest kawał sprzętu, fajnego kawał sprzętu. To już mnie... Dobra, dobieramy się. Dobra, mamy. Dobra, wyjmijmy sobie z pianki. A, widzicie, zakleił, ale zaraz pokażę Wam, jak to wygląda. Dobra. Odkładamy na bok, tu mamy, ale widzicie, patrzcie. Kawał kolosa w porównaniu do tamtych testerów, no to tu jest siła razy moc. Bodajże do 100 V prądu DC mogę sobie testować obecnie, czyli cały taki magazyn jak mam, ale też to jest folia, ok. Trzy potężne wentylatory do chłodzenia z racji, że on nam po prostu przepala tą moc, którą no, odbiera od takiego magazynu. Zaraz zobaczymy. To co, włączmy sobie, zobaczmy, jak to wygląda, ale mówię, no w porównaniu do tamtych testerków to jest ta kawał kolosa. To co? Podłączamy, zobaczymy, czy w ogóle się zadziała. Podłączymy pod jakikolwiek może magazyn. Zobaczymy, czy będzie nam po prostu to działało. No dobra, mamy wszystko podłączone. Akumulator sobie naszykowałem na razie 12 V, żeby zobaczyć w ogóle, czy działa. To co? Włączamy. Widać, że nam się zaświecił. Ja Wam obniżę, żebyście mogli zobaczyć. Dobra, myślę, że coś będzie widać. No, coś tam jest. Dobra, słuchajcie, to co? Podepnijmy sobie plus do plusa, minus do minusa. Przewodzikami zobaczmy. Przewody bardzo podobne co w tych mniejszych. Dobra. Widzicie, 12, 69 mamy napięcie. No dobra, to co? Tym przytrzymujemy bodajże. I tu ustawiamy sobie i prąd. Prąd możemy parametr, wiecie, pierwszy raz używam, tak więc... O, dobra.
30 amper, bo tyle jest maksymalnie. Dobra. I mamy napięcie. Ustawiamy sobie bodajże 10,5 V. Ale do ilu możemy? O, zobaczcie. Do 88 bez problemu. Dobra. Ustawmy sobie 10, zobaczmy, czy to zadziała. 10,5. Czas nie ustawiamy. No dobra, włączyło się, ale current mamy tylko 11 amper. Nie wiem dlaczego. Mówię, ja dopiero pierwszy raz jakby to uruchomiłem, tak więc muszę dojść ładu i składu dlaczego. No tu nam zlicza pojemność, czas, no i co? Tylko 11, możliwe, że więcej nie da się, nie wiem. Zobaczymy, mówię, będę to testował oczywiście troszkę dalej, ale podejrzewam, że... Ale podepnę sobie duży magazyn jeszcze, żebyście zobaczyli. Zobaczymy, jak to zadziała na dużym magazynie. Dobra, to ja przepinam. Na razie mały widać, że rozładowuje. Zobaczymy, jak z dużym. No dobra, podpiąłem sobie duży magazyn. Zobaczymy, jak to tutaj w tym dużym zadziała. Ustawmy sobie napięcie odcięcia. Nie będzie miało znaczenia. O, ale widzicie, przy dużym magazynie, w wyższym napięciu już mamy prąd 30 A. 30 A to jest 1,5 kW, tak więc to taka, powiem szczerze, fajna grzałka będzie, fajna grzałka do garażu, żeby odzyskać w jakiś sposób to ciepło chociaż z tego, tak więc to już jest ok. Coś się na pewno czuć, powiem szczerze, przepala. Z racji, że no mówię, mamy tutaj duże obciążenie. Czuć, że coś nam zapachy. A, okej. Dobra, odsunę sobie akumulator. Dobra, bo tu z tej strony, o, gdzie mamy wentylatory, one nam wydmuchują i już czuć, że tu idzie ciepło. No ale to mówię, no coś musi się, coś za coś, o. Dobra, myślę, że widać. Tak więc takowy tester. Kolejna, mówię, zabawka do testowania. Ja Wam zaraz pokażę jeszcze, jak to wygląda. Zobaczcie sobie, mówię, podłączyłem pod mój magazyn, ten duży, który widzieliście. O, podłączyłem sobie tu, no i oczywiście każdy z magazynów jest teraz obciążany. Wyłączyłem falownik tamtym dużym heblem.
Mówię, one dopiero się też balansują, testują te ogniwa, bo to mówię, dopiero złożone z nowych wszystko ogniw. No a tu widzicie 50, 30 amper idzie obciążenia. Tak więc jeszcze sprawdzimy może miernikiem, ale to już sobie gdzieś tam sprawdzę, czy to działa. Tak więc tak to wygląda. Jak ktoś miałby ochotę na przetestowanie magazynu pełnego takiego, dajcie oczywiście znać. Zrobimy to, nie ma problemu, a tam mówię, dwa takie testerki, ogniwa do testowania kolejne. Dobra, słuchajcie, na dzisiaj tyle. Dzięki, trzymajcie się, cześć!